Etap kolejny, rozcinanie płyt. Mam sklejkę dziewięć milimetrów, która będzie położona na, na tył, na front, na boki i na te przegródki. Mam płytę sześć milimetrów, która będzie na, na spodzie przykręcona. Płyta dwa i pół metra, niecałe. Stół mam tylko dwa tysiące milimetrów, więc no muszę trochę sobie tutaj poradzić i przeciągnąć to samemu. Po rolkach dam radę, mam nadzieję. Też mam na granicy prawie że cięcia, bo przykładnica boczna jest do osiemset chyba tam dwudziestu milimetrów. Tutaj mam ustawione osiemset, czyli jadę tylko do przykładnicy bocznej. Odpalam maszynę, tnę to i spotkamy się, jak będę docinał jeszcze te przegródki. Te najdłuższe paski mam pocięte. Uciąłem również taki długi pasek, który będzie pocięty, rozcięty jeszcze na te przekładki i na boki. I on ma mieć wymiar czterysta osiemdziesiąt dwa milimetry. czterysta osiemdziesiąt dwa. I tutaj już posłużę się jeszcze przykładnicą drugą. Muszę tu zamocować.
Ok. No i rzucam to znowu na piłę i teraz rozcinanie poprzeczne. Jedna uwaga, w tym momencie muszę przyciskać materiał mocno do przykładnicy tej, e, która jedzie razem z wózkiem, i przyciskać materiał do samego wózka. Wymiar tylko chwytam na początku, na wejściu na piłę. Absolutnie nie dopycham e, samej tej formatki do przykładnicy tej bocznej. Dobra. Teraz jeszcze muszę uciąć po ukosie te boczki wszystkie. Czyli wymiar tylnej ścianki mam osiemset, on jest zachowany. Wymiar przedniej ściany mam tyle tak naprawdę, ile wyszło z rozcięcia płyty. Jest czterysta czterdzieści sześć milimetrów. Ołówek, znów brak. czterysta czterdzieści sześć milimetrów. Czyli do tej krawędzi muszę zaciąć. No i teraz pytanie, jaki kąt tutaj nadać. Sobie coś wybrać.
Tak naprawdę może zrobić to pod kątem czterdzieści pięć stopni, czyli wymierzę tutaj. Mamy trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt cztery. Dobra. No i teraz trochę zabawa przykładnicą, żeby to wszystko poustawiać. Może sobie jeszcze narysuję od czegoś. Jak to ma być? Docinam teraz te wszystkie ukośne płyty i zabieram się za montaż. Także teraz chwila znowu hałasowania i cięcia. Muszę pomyśleć coś jeszcze chyba z jakimś pilotem do odciągu. Trochę mnie denerwuje to chodzenie w to i z powrotem. Kolejny fajny etap, montaż. To, co tygryski lubią najbardziej. cztery i pół milimetra od brzegu ponawiercam parę otworów, tak żeby później, czyli to jest tył, tutaj mam te boczki i zarazem przekładki. Poprzykręcam boczki, później spód i na samym końcu front. Także na razie trochę wiercenia i dopiero później montaż. Czyli cztery i pół milimetra od brzegu. Muszę zaznaczyć sobie miejsce. Ok. Oczywiście muszę to ponawiercać. Myślałem, czy by na przykład nie użyć sztyftów, ale cieniutkie wkręty to są trójki. Przy nawierceniu nie powinny rozsadzić tego. Zobaczymy, jak się to sprawdzi.
No i pierwsza ścianka gotowa. Jeszcze cztery. Skrzynia już prawie gotowa. Zostało tak naprawdę ostatnia płyta, ostatnia sklejka, ta, ten spód. Muszę tutaj obrysować cztery i pół milimetra naokoło od tych zewnętrznych krawędzi, żeby idealnie wejść w środek tej dziewięciomilimetrowej płyty. Poskręcam wszystko, obracam i mogę wsuwać. Także biorę się do pracy. Niezły babol, słuchajcie. Sklejka, ta szóstka, którą miałem, którą chciałem użyć na spód, okazała się krótsza, dosłownie o cztery czy pięć centymetrów. Mój byk, po prostu byłem pewny, że one są takiej samej długości. Jak widać, warto sięgnąć po miarę dwa razy częściej niż, niż nam się wydaje, ale to żaden problem. Mam jeszcze tej sklejki sporo, więc tamten po prostu kawałek będę musiał dociąć i dołożyć. Ale wpadka na wizji. <laughs> Dobra, na razie muszę to obrysować. Pamiętacie te linijki Incra? Do takiego, tak jak teraz właśnie obrysowania cztery i pół milimetra od zewnętrznej krawędzi. Genialna sprawa. Żadnego mierzenia, przykładam i jadę z ołówkiem. Szybko i stuprocentowo pewnie.
Wszystko poskręcane, ale zanim to jeszcze tam wsunę, znowu papier ścierny w rękę, no i trzeba jeszcze trochę te wszystkie krawędzie, tu już nie będę frezarki używał, trochę tylko wyczyścić, żeby gdzieś tam ręką znowu sobie gdzieś ręki nie skaleczyć. Więc znowu manufaktura, no niestety, trzeba tak trochę porobić. I w ten oto sposób dotarliśmy do końca filmu, do końca realizacji. Ja jestem pewny, że taki stojak pomoże mi w utrzymaniu jako takiego ładu w tym nowym warsztacie. Pomoże mi segregować i materiały na przyszłe realizacje, ale też odpady, których oczywiście jest mnóstwo po każdej pracy. Nie wiadomo, co z tym robić. Jestem też pewny, że wasze sprawne oczy wypatrzyły sporo nowych sprzętów w warsztacie Dom i Drewno. Tak jest, to prawda. Przybyło tutaj dosyć sporo. Ciężko się już tu ruszyć. <laughs> Dlatego też pierwszą realizacją był taki stojak, właśnie żeby część rzeczy przenieść tutaj i zrobić znowu trochę porządku. To co? To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i oczywiście zapraszam serdecznie na kolejne filmy. Do zobaczenia. Tych, którzy jeszcze nie zasubskrybowali naszego kanału, zapraszam do kliknięcia tu. A tych, którzy by chcieli zobaczyć jakieś starsze realizacje, zobaczcie ten może film, a może taki. Cześć.